Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Szybki Banan, witam was serdecznie na MINESERWER kropka P L, jesteśmy na trybie R P G, a dziś zakupię swoją pierwszą różdżkę na tym serwerze i nie będzie to różdżka energii, będzie to różdżka klątwy. Tak jest, e, toksyczna różdżka, tak więc, e, będę w stanie spowalniać niektóre bossy, niektóre potwory. Znawca różdżek, klikam prawym i zobaczcie, dorobiłem się w końcu, mam dwa klejnoty na ósmym poziomie, jeden z questa, drugi, e, po prostu z ekspowisk. W końcu na na, mm, nazbierałem wystarczającą ilość, e, chociaż nie ukrywam, jeden klejnot musiałem kupić, e, siódmopoziomowy na, e, czacie, tak, na ofertach. Znalazłem, udało mi się z-, znaleźć i po prostu go kupiłem. Było mi po prostu prościej. E, no i cóż, dajemy jeden klejnot, dajemy drugi klejnot i tak jest, toksyczna różdżka, pyk, jest w naszym ekwipunku, super. To jest nowy przedmiot. Pamiętajcie, ta różdżka ma się prawo czasem wam zbugować. Jeśli wam się zbuguje, to nie problem. Przychodzicie do niego, klikacie prawym, wybieracie sobie wtedy tą różdżkę, czyli na przykład ona jest tu, klikacie, dajecie ją tutaj w to miejsce i bierzecie sobie nową. To jest takie zabezpieczenie, jeśli ktoś wam, wam się by coś popsuło, to... O Boże, znalazłem villagera bez nazwy. Tak jakby to kogoś interesowało, to nie jest nawet błąd, to nawet bóg nie jest. Wyłączam ten czat, bo on naprawdę jest taki irytujący, ja nie będę tego spamu wysłuchiwał, bo ja muszę wykikować tych ludzi. A oni się nie uczą, tylko wracają i dalej kikują, yy, spamują, więc to, to, to jest... Ach, nie, nie do zrobienia. Dobra, czat zmniejszam sobie do tej wielkości i wyłączam. Zobaczcie, mamy tą różdżkę. Pierwsza rzecz na wstępie dla wszystkich, którzy kupują jakąkolwiek dowolną różdżkę. Ja sobie tylko flya włączę, bo jeszcze mi tutaj biegać zaczynają, to już też... Okej. Eee, dobra, mamy tą różdżkę. To jest toksyczna różdżka. Każdy, kto taką różdżkę, jakąkolwiek różdżkę kupi po raz pierwszy, yy, musi kliknąć na nią prawym przyciskiem i dopiero wtedy ona mu się aktywuje. Jeśli ona się aktywuje, ona zniknie wam z ekwipunku na chwilę i nie będziecie jej widzieli. Wtedy musicie jakby przeklikać sloty i ona się pojawi. No, nie musicie w sumie tego zrobić, bo ona tak naprawdę cały czas tam jest, tylko nie od razu ją widać, bo troszeczkę tak jakby Minecraft to buguje, ale ona tam jest i będziecie mogli ją używać. I patrzcie, zademonstruję wam to. Mamy tą różdżkę w ekwipunku, klikam na nią prawym i ona zniknęła i wygląda tak, jakbym jej nie miał. Ale jak przeskroluję, widzicie, o, od razu się pojawiła. Jest klątwa i mogę już jakiegoś gracza, pyk. I jest spowolniony. I to samo działa na potwory. Yy, tam widzicie, energia magiczna się ładuje na dole. Tą różdżkę można używać co dwanaście sekund. Kiedyś było co sześć, ale to było zdecydowanie zbyt yy, często, bo można było praktycznie w nieskończoność ją używać. Ta manna też nie miała żadnego znaczenia. Teraz można co dwanaście, jest troszeczkę rzadziej, ale myślę, że jest to wciąż yy, atrakcyjną opcją. Dobra, warp portale V I P. Spróbujemy sobie wykorzystać tą różdżkę na ekspowisku z Drakulami.
Ja już wkrótce planuję przygotować wam te case'y, te, te skrzynki, o których wam mówiłem. One będą tam koło Stefana dostępne i za te, mm, za przedmioty z questów różnych, czyli na przykład tutaj jak teraz pójdziemy na tarantulę, wypada krew Drakuli. Powiedziałem dratu-, y, tarantulę? Chodziło mi o Drakulę, nie jestem pewny, co powiedziałem. E, jak pójdziemy na da-, dra-, <laughs> nie tarantulę, jak pójdziemy na Drakulę, wypadnie krew ta Drakuli, będziemy mogli ją wymienić właśnie na jakieś skrzynki, czy może jakieś klucze, jeszcze zobaczę, jakie ceny tam poustawiam. E, ale na pewno to będzie jeden z przedmiotów, który, za który będzie można taką skrzynkę czy klucz na przykład dostać. E, to, to wam gwarantuję, że tak zrobię, chociaż jeszcze nie mam tego do końca mm, wypracowanego. Jeszcze zastanawiam się, jak to wszystko rozwiązać i tak dalej. Ale dobra, nie przedłużając, po prostu pójdźmy na tara-, e, na, nie na tarantulę, co ja mam z tymi tarantulami dzisiaj. E, przez przypadek poszliśmy na czaro-, na warlocki. Mhm. No ale to spróbujemy sobie chociaż. O, ktoś tu expi. Spider. No cześć. Spowalniamy go. Ojej, nie ciebie. <laughs> Sorki, nie chciałem, kolego. Nie chciałem cię spowolnić. Dobra, to ja nie będę tutaj ci może przeszkadzał. Pomogę ci go dobić. Masz. Przedmioty sobie sam zabierz. A ja wracam warp, portale V I P. Nie będę mu przeszkadzał, niech on sobie expi, a my pójdziemy tutaj, tak, na Drakulę. I użyjemy sobie tego Wanda. Na pewno nam się przyda, ja sobie tylko go przestawię w takie bardziej atrakcyjne miejsce, żeby był bliżej. I jeszcze sobie popijemy. Co to za trucizna nas złapała mocno? No, dość konkretna. No, no tak, rzucili nas potką w sumie, fakt. Dobra, wyleczamy to. No i lecimy z koksem. Tam mamy Drakulę jakiegoś jeszcze niedobitka. O, dostał się, obudził. Bierzemy różdżkę. Dostał. I jest spowolniony przez kilka sekund. I to jest super. Dobra, trzeba spadać. I zaraz sobie znowu różdżkę użyjemy. I lejemy go. I sami widzicie, że ta różdżka jest genialna. I uciekamy. I to jest właśnie nowa strategia, nowa taktyka. Mając różdżkę, nowe moby po prostu można zabijać swobodnie, bez utraty życia. No i zobaczcie, ja nie dostałem ani jednego ciosu od tego, od tej Drakuli. O, i mamy klejnocik. Jaki? Diament, czyli czwarty poziom bodajże. O fuck. Zobaczcie, bez różdżki to już nie jest tak kolorowo. Dwa ciosy i mnie nie ma. Więc ta różdżka naprawdę jest bardzo cenna. Warp, portale, V I P. Yy, no niepotrzebnie plecami się odwróciłem. Mm, ale to też żadna strata. Nie, ta różdżka naprawdę koksi i bardzo ułatwia walkę z różnymi potworami, na których normalnie sobie rady nie dajecie, bo jest to trudno po prostu. Jest Dracula, ja sobie zejdę tutaj. No chodź tutaj, kolego mój.
Spowalniamy, trzy, dwa, jeden, zero, pyk. I kilka ciosów. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Ale dostał. Ale pięknie. Prawie cały padł. Świetnie, świetnie. Jak widzicie, Dracula naprawdę mocno bije. On się strasznie szybko spalni tutaj. To ma swoje plusy i minusy, szczerze mówiąc. O! Po plecach dostałem od wampira jakiegoś. Nie spodziewałem się. Ale jak widzicie, jest dość spoko. Nawet jeśli zabijacie jednego Drakulę na życie, to to jest i tak dobry wynik. Oj, nie ten portal. Dobry wynik, bo mm, szybko to idzie stosunkowo tak naprawdę. Bo nawet jak zginiecie, to tutaj powrót trwa ile? pięć dziesięć sekund. Eee, a taki Dracula ma szansę wyrzucić tą krew. On tam, co prawda, ma chyba tylko dziesięć czy piętnaście procent szans, że poleci z niego ta krew. Więc nie aż tak dużo. Dobra, już się mu skończyło. O, a tutaj jest wspomniany Dracula. Nie, wampir, przepraszam. Goni nas. Dobra, spadamy. I ostatni cios. Tak jest, zabity. I kolejny. Też czwarty poziom. Z nich piąty po... Nie, to jeszcze trzeci, to jeszcze mniej. Eee, z nich piąte też wypadają. Wiadomo, trzecie wypadają po prostu bardzo często, dlatego tak często one też lecą. Wy też nie, nie zrażajcie się, jak widzicie jakiegoś moba, z którego leci, nie wiem, drugopoziomowy czy trzeciopoziomowy yy, klejnot, a ten mob był naprawdę bardzo silny, czyli, czyli na przykład, nie wiem, yy, na ekspowisku pięćdziesiątym piątym czy sześćdziesiątym, jak walczycie z magami czy z magmami. Tam jak wypadnie wam jakiś niskopoziomowy klejnot, to nie dlatego, że z niego lecą słabe klejnoty, tylko dlatego, że jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że taki klejnot wypadnie, praktycznie sto procent, ale prócz tego wypadają również inne i to się nie kumuluje. To też wam wyjaśniam, bo nie, może nie każdy sobie zdaje sprawę. To nie jest tak, że macie, nie wiem, dziesięć procent szans, że jakiś klejnot wypadnie. Macie na przykład dziesięć procent szans, że wypadnie trzeciopoziomowy klejnot i macie powiedzmy, nie wiem, dwadzieścia procent szans, że wypadnie jakiś drugopoziomowy klejnot. I jedno na drugie w ogóle nie wpływa, po prostu to sprawia tylko, że może wam wypaść nawet, nie wiem, dziesięć klejnotów naraz tak naprawdę. Może, możecie mieć takiego dużego farta, że zabijając jednego potwora wypadnie wam dziesięć klejnotów i na przykład będzie to tam, nie wiem, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty yy, poziom. I to jeszcze w, w różnych sztukach. Yy, tak, ten drop jest naprawdę dobrze skonfigurowany i to, że wam wypada czasem słabszy klejnot, nie znaczy, że potwór dropi słabe klejnoty, po prostu on też yy, dropi jakby częściej te słabsze, ale te lepsze i tak mają większą prawdopodobieństwo, że wypadną niż, niż te słabsze. Okej, yy, mam nadzieję, że ktoś skumał cokolwiek z tego, co powiedziałem. Yy, bynajmniej ci, co grają na trybie, to myślę, że, że skumali. Yy, podekspijmy sobie na jakimś ekspowisku, jeszcze nie wiem na jakim, zobaczę, ile tylko do levela mi brakuje. Mm.
Ile nam tam brakuje? No bardzo dużo, bardzo dużo, bo brakuje nam e, dziesięć tysięcy? Chyba dobrze widzę, chyba dziesięć tysięcy. No okej, to wiecie co, ja, ja sobie poekspię jeszcze na jakichś ekspowiskach z tą różdżką, zaprezentuję wam to. Warp portale V I P. Jeszcze raz portale V I P, nie, zwykłe tym razem, warp portale. Portale. I pójdziemy sobie na, na Irak, bo kiedyś widziałem jak, znaczy prezentowałem wam, jak chyba stworzyłem te różdżki, że na Iraku dość fajnie się sprawdza ta różdżka spowolnienia na mm, Al-Kaidzie, a teraz możemy w praktyce to sprawdzić. Już w takiej praktyce stricte, żeby podekspić, bez game moda, na spokojnie. Tędy sobie, o, pięknie zejdziemy. No i czekamy. Tutaj się już powinny pierwsze Muhammedy w sumie spawnić. Chociaż tam mamy też żołnierzy. Żołnierze też byli, byliby wskazani. Wiadomo, nie warto lurować po dwóch, bo nie dacie rady, bo nie spowolnicie tak szybko. O, jest. Hej koledzy. No i biegnie pierwszy. Ojej, oj. Nie pykło. Chyba dlatego, że podskoczył do góry, ale spróbujemy to jeszcze raz zastosować, bo zawsze mi to działało. To tak dzisiaj niespodziewanie. No chodź. Najpierw podskocz, a później będę cię spowalniał, bo widzę, że przy tym podskoku różnie bywa. No kurczę, widzę, że nie można za blisko podchodzić. Wcześniej mi to lepiej wychodziło. E, ale działa to niewątpliwie. Tyle, że mimo wszystko lepiej iść do tyłu, nie iść do przodu, bo, bo i tak wybuchną. No ale na tych, na tych żołnierzach na pewno to się sprawdzi. No chodźcie tutaj, ziomeczki. Hej, koledzy. No i proszę. I mamy naboje, amunicję i mamy zabitego. Chociaż niski level, dwadzieścia sześć expa to tylko trzynaście, trzynasty level, bardzo niski. Znajdźmy jakiegoś wyższopoziomowego. O! Ile ich tu jest w ogóle? Bardzo dużo. No, to już trochę lepiej z expem. Dobra, od boku sobie weźmiemy je. No jak widzicie, ta różdżka naprawdę ułatwia. Warto się dorobić i, i ją po prostu kupić. Myślę, że tutaj się każdy ze mną zgodzi. Chociaż wiadomo, ona wymaga naprawdę sporo gry, sporo pracy, sporo...
No, wrócił na swoje. Pyk, pyk. Aj, trochę się spóźniłem. Ale wrócimy bekiem, będzie szybciej. No i demenciki po prostu sobie ładnie dropią. Oj. No dawaj, dawaj. Gdyby nie ta różdżka, to prawdopodobnie bym już padł. A tu proszę, jak ładnie. Oni są szybcy, oni są jak Amazonki, tylko chyba biją nawet, no bym powiedział trochę więcej. Ale na nich za to knockback bardziej działa. Mm, oni też nie zawsze reagują jakby na odbicie. Mają taką jakby swoją aurę, ale, ale znacznie mniejszą niż Amazonki, prawdę mówiąc. Tylko Amazonki są wolniejsze. No dobra, przejdźmy się może w jakieś inne miejsca. O! O, hełmik, dawać. Zabrałem, zabrałem. Dobra, trzeba się troszeczkę schować. Wow, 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 ale was tutaj się zabrało. Aj. Jak widać, nie wszystkich da się spowolnić, ale jak widzicie, ta różdżka znakomicie się sprawdza na tą Al-Kaidę. Gdzie jeszcze ją przetestujemy? Spróbujmy na jakichś innych ekspowiskach. Warp portale. Co my jeszcze tutaj mamy za ekspowiska ciekawe? Hmm. A jeśli chodzi o Warlordy, wydaje mi się, że tutaj ona będzie nieefektywna. Szczerze mówiąc, nie testowałem jej, dlatego, dlatego mówię, że mi się wydaje. Nie próbowałem jej używać na Warlordach. Zobaczymy, jak się zachowają. Sam jestem ciekaw, szczerze mówiąc. Tu mamy jednego chyba samotnego, to będzie idealny cel. No i chyba tak jak myślałem, niewiele to dało. No i klejnocik, chodź, chodź, chodź. Do tatusia. No tak, na Warlordach ona specjalnie efektywna może nie jest. Widzę, że to, to jest w ogóle taka bardzo częsta kryjówka przed graczy. Nie, widzę, bardzo często się tutaj ukrywają, tak czekają, kampią, kampią. No i atakują. Akurat mi nie pykło.
O, jak ma mało życia, to już schodzi na dół i wtedy jest słabiutki. No dobra, to był Warlordy, ja też tam dużo expiłem, dużo, dużo wydropiłem diamencików. Eee, co jeszcze można przetestować? Warp, portale, V I P, może tym razem V I P-owskie. Pierwszego ekspowiska nie biorę, bo to jest dla początkujących, drugie byliśmy. Hmm, tutaj na czarodziejach też to nie za wiele da, bo czarodziej wiadomo nie biegnie na nas, tylko stoi w miejscu i czeka. Ale tutaj to już powinno co nieco dać na górnikach. W sumie na tych górnikach ja sobie bez tego radziłem, bo górnicy jakoś rewelacyjnie szybcy nie są. Ale zaraz to sprawdzimy. Tu jest super ex, zobaczcie, sześćdziesiąt cztery expa, no to jest masakra. Tutaj to można naprawdę expić, a z tą różdżką będzie na, niewątpliwie na pewno łatwiej, bo znajdźmy tu jakiegoś górniczka, poszukajmy kogoś. Będzie fajne, bo nie będzie trzeba go tak lurować do tyłu mocno. O, tam jest jeden, ale bardzo daleko. Jakiś bliższy by się przydał. O, tam też biegnie. No to patrzcie. Kurde, świetnie to działa. Spowalniam rewelacyjnie. Rewelacja. No i zawsze jednego sobie spowolnić możecie, drugiego sobie spokojnie dobić. To naprawdę daje dość dużo. Teraz kolejną różdżką, jaką chciałbym, jaką chciałbym kupić, to w sumie jest chyba różdżka leczenia. Bo ja i tak jeszcze nie mam pięćdziesiątego piątego levela, żeby iść na te wyższe ekspowiska, znaczy sześćdziesiątego w sumie, tak? Żeby iść na mag... Yy, Boże, magów wojennych. Na magach wojennych tam różdżkę można używać i tam się ona przydaje. Ta, która zadaje damage yy, od pocisków magicznych. Okej, jeszcze jedna próba. Tu jakiś malutki spam widzę na Facebooku, ale spokojnie, nie reagujemy. Nie musicie patrzeć. Wiem, że jak się ogląda odcinek czasem i, i się słyszy taki dźwięk, to myślicie, że to u was, ale nie, już was tutaj informuję. To mój Facebook. W sumie sam coś się tak nieraz e, nabieram, nawet jak oglądam własne odcinki, czasem, o właśnie, to kolejny u mnie, u mnie sygnał. E, nawet jak oglądam własne odcinki, to często jest tak, że słyszę ten dźwięk u siebie i później patrzę, czy ktoś do mnie pisze, ale nie. No wypa, pijaweczko, ty niedobra.
No, ślicznie. No, ktoś sobie tam też walczy. Pomożemy mu trochę. Oj! Nie zdążyłem. No dobra, to wiecie co? Jeszcze jedno jakieś ekspowisko zrobimy na końcu i na tym zakończymy. Taki dwudziestominutowy odcinek starczy w zupełności. W sumie lepsze niż ekspowisko byłby boss, ale nie wiem, czy ja mam w Enderchestie jakieś zwoje. Mam zwoje, proszę. I to jeszcze mam po kilkadziesiąt tych zwoi. To spróbujemy sobie na hmm, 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 Albańczyku na pewno. I spróbujemy sobie na Królowie Penelopie. No i to wystarczy, szczerze mówiąc. Możemy na Kronosie jeszcze spróbować. O, super, super. To, to będzie świetna opcja. Spróbujemy tych trzech bossów rozwalić. A bez miksturek spróbujemy. A co? Dobra, ja sobie tylko napełnię jeden demoniczny rubin. Niech sobie zginę. O, i to będzie tak w razie ewakuacji. Yy, dobra, to używamy. Na początek yy, od najsłabszego, czyli Penelopa. A, ktoś właśnie z nią walczy, ale dobra, pomożemy mu. Spowalniamy. No jak widać działa perfekcyjnie, ona prawie chodzić nie może. Drop jest twój, bardzo fajny drop, zobaczcie. Łuk, strzały, klejnot, ale my lecimy dalej. Drop jest jego, tu masz kolejny łuk, jakbyś chciał. Eee, dobra, to teraz lecimy, nie wiem, czy Kronos? Kronos jest chyba słabszy od Albańczyka, szczerze mówiąc. Dobra, Kronos. O, i akurat Kronos jest, to świetnie się składa. Pyk, spowalniamy, zobaczcie, idzie jak żółw. Mimo wszystko jest w stanie nas trafić, ale zobaczcie, jak żółw idzie. Tylko on ma więcej życia, więc troszeczkę się jeszcze nabijemy. I ma też jakąś odporność, bo jak z miecza normalnie biję po pięćdziesiąt, to teraz po trzydzieści cztery w pięć wchodzi. Super. pięćset życia jeszcze. No to spokojnie. Au, au, au. Czy ja mu walnąłem za sześćdziesiąt? Tak mi się wydawało. Nie, to musiało mi się wydawać.
Ej, nie tak szybko. Spowalniamy cię. No i to jest właśnie świetne w, tym, w tej różdżce. O kurde, padłem! Kurde, ale go zlekceważyłem, ale go zlekceważyłem. Nie, nie spodziewałem się tego. No wrócimy, żeby go dobić, już tam na kilka strzałów jest w sumie. Pyk, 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 pyk. Ale kurde, nie spodziewałem się tego. Hm. No, Kronos nas zaskoczył. Yy, I co? I Albańczyk na koniec nam został. No to lecimy jeszcze do Albańczyka i na tym zakończymy. Yy, na Albańczyku niewątpliwie. To jest mała arena, bardzo mała. Sami zobaczcie, ona. R I P. Tutaj jest. This is hell, I die in hell. Dobra. I tam też mamy jakieś... Nie, ten monster nie ma serca <laughs> pomocy. Eee, no czekamy. Gdzieś tu już... O, jest Albańczyk, proszę. Je, yeah, Popek. Król Albanii. Dawać go tu. No jak widzicie, jak walczę z nim, to no on jest w stanie podejść do mnie i tam czasem mnie zaatakować. Czasem, o, właśnie, przywoła sobie armię. Nie bije mnie za dużo w sumie. Ale wiadomo, można sobie to bardziej ułatwić. Czyli najpierw się pozbędę tych śmieci tu. No i teraz bierzemy różdżkę i patrzcie, pyk. No i jak w Matrixie. Dużo życia ma ten Albańczyk dosyć, jak widzicie, bo już troszeczkę go bije. dwa tysiące, sporo. Ale jest generalnie dość y, wolny, dlatego, dlatego jego damage nie jest największy. Oj, fuck, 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 fuck. <laughs> No to było przepiękne. Jak widzicie, da się, da się zawsze zginąć, mając chwilę nieuwagi. sześćdziesiąt życia i zawsze pod koniec, kiedy już wiem, że już jest końcówka, to jeszcze tak lekceważę. No ale to na dwa uderzenia i go nie ma. No dobra, i na tym zakończymy. Wypadł nam jakiś mieczyk. Zobaczmy, co to za mieczyk. Wow, maczeta Al-Kaida, ale fart. Tak szczerze mówiąc, jest tylko dwa procent szans, że ta maczeta wypada z Albańczyka. Jest naprawdę dość mało. Zobaczmy, ile tych maczet jest na handlu. To jest bardzo dobry miecz. To, to, to jest całkiem, całkiem spoko mieczyk. Eee, oferty. Szukaj. Al-Kaida. Nie ma ani jednego. Źle wpisałem, Kaidy wpiszę, dobra.
K i D. Hmm, coś mi nie wyszło. K i D. Nie, nie ma takiego miecza w ogóle na sprzedaż. No, nie dziwię się aż tak bardzo, bo ten miecz naprawdę rzadko wypada i spodziewam się, że większość z was naprawdę mam bardzo mało takich mieczy. E, no cóż, wypadł, więc całkiem spoko. Mm, a ja się z wami żegnam. Dzięki serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało, e, że podobała wam się prezentacja mojej nowej różdżki i cóż, żegnam się z wami, do zobaczenia już wkrótce. Pozdrawiam i do usłyszenia. Cześć!
No! What are you waiting for? Do it! Just do it! Yes, you can! Just do it!